Kołobrzeg bazujący na wysokiej ofercie turystyczno-uzdrowiskowej, a także rozwoju innych branż, rozwijający się w sposób zrównoważony do środowiska, ale również do środowiska oraz kurczących się zasobów naturalnych, wykorzystujący kreatywność i zaangażowanie mieszkańców, to miasto, które daje najlepszą ofertę do życia dla jego mieszkańców.
Strategia rozwoju miasta jest najważniejszym dokumentem wielowymiarowego planowania perspektywicznego, określającym wizję, cele oraz kierunki rozwoju miasta. A myśląc właśnie o jego rozwoju, trzeba brać pod uwagę różne cele i wyzwania, takie jak przełamanie monokultury gospodarczej i rozwinięcie innych branż w mieście, wykorzystując na przykład potencjał portu w Kołobrzegu.
Port w Kołobrzegu może znacząco zwiększyć swoją rolę w układzie gospodarczym miasta, zwiększając także potencjał zatrudnienia, chociażby przez rozwój funkcji przeładunkowej, funkcji turystycznej, czyli być może tej komunikacyjnej, powiązania z Bornholmem, ale także funkcji serwisowej, na przykład dla odnawialnych źródeł energii, już nie mówiąc o tej funkcji tradycyjnej, czy też stoczniowej, która tam jest ulokowana.
Strategia przedstawia także duży potencjał terenów podmiejskich funkcjonalnie powiązanych z miastem.
To jest teren niezainwestowany i on czeka na swoje tak naprawdę otwarcie, możliwość zamoderowania. Z perspektywy strategii mówimy o tym, że ten obszar powinien pójść w kierunku rozwoju funkcji mieszkaniowej, być może jakiejś wspomaganej usługami czy turystyką.
Zrównoważony rozwój odnosi się również do dzielnicy uzdrowiskowej oraz komunikacji w tej części miasta.
Jest wiele problemów się konceptuje, chociażby związane z kwestią dojazdów do pracy pracowników. Czy muszą oni dojeżdżać wszyscy samochodami? Tak? No jeżeli nie będzie sprawnego systemu komunikacji publicznej, jeżeli nie będzie się opłacać dojeżdżać na przykład z Koszalina do Kołobrzegu pociągiem, no to będą dojeżdżać samochodami. Jeżeli nie zbudujemy parkingu buforowego albo parkingów buforowych poza obrębem przestrzeni miejskiej, czy gdzieś na granicy miasta, to strefa uzdrowiskowa i centrum miasta dalej będą zakorkowane. I pokazując te obszary strategicznej interwencji, mamy na myśli to, że one są same sobie tak jakby celem, na przykład, a te rozwiązania też będą dotyczyć miasta. Bo jeżeli podaję przykład, parking buforowy nie zbudujemy w przestrzeni uzdrowiskowej, tylko gdzieś poza nią, ale on będzie służyć temu, żeby osiągnąć tą wizję tej strefy bez samochodu.
Strategia rozwoju zakłada także poprawę atrakcyjności Kołobrzegu jako miejsca dobrego do życia dla różnych grup wiekowych.
Demografia. Od niej nie uciekniemy, to jest matematyka. To, że jesteśmy społeczeństwem starzejącym się, w Kołobrzegu jest widoczne aż nadto, jeżeli porównamy do tego statystyki kraju. Wpływ na to ma Nie tylko struktura wieku społeczeństwa Kołobrzegu, ale też procesy ekonomiczne, w tym odpływ przede wszystkim młodych osób, mieszkańców miasta, którym ciężko tutaj rozpocząć, znaleźć swój start.
Konsultacje potrwają 35 dni, to jest do 14 czerwca. Wszelkie informacje dotyczące dokumentu znajdują się na stronie urzędu.